Profesor Witold Orłowski razem z nami. Dzień dobry jeszcze raz.
Dzień dobry, dzień dobry, witam.
Panie profesorze, dlaczego mam poczucie, że jestem dojną krową, a po weekendzie, że za chwilę nic mi nie zostanie, mimo że bardzo ciężko pracuję, staram się być fair wobec tego państwa, płacę podatki, nie oszukuję, nie kręcę, nie kombinuję, a nie dostaję nic, a jeszcze ze mnie jest wszystko ściągane.
Znaczy, proszę być uczciwą. Nie ma pani poczucia, że jest pani dojną krową, ma pani przeczucie, że pani będzie dojną krową.
Mhm. No, pff, już trochę mam.
Bo tak, znaczy chyba uczciwie, no, no mimo wszystko jednak jest tak, że, że generalnie jeszcze nie czujemy tego, że jest czas płacenia, jeszcze cały czas to jest mimo wszystko na zasadzie takiej, że, że wydaje się, że więcej dostajemy mimo wszystko, no choćby ta koniunktura dobra, choćby yy, no, ceny cały czas nie rosną jeszcze tak jak inne i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Natomiast e, odpowiedź, ale pani przeczucie jest oczywiście słuszne. Krowy zazwyczaj mają mniej tego zdolności takich pro, pro, profetycznych, a, a ludzie mają więcej. I rzeczywiście jest tak, że pani no, będzie płaciła, podobnie jak ja, z bardzo prostego powodu. No. Za każdy lunch, jak mówią Amerykanie, ktoś musi zapłacić, no, ponieważ mamy lunch i to wielodaniowy i coraz, coraz droższe zamawiane potrawy i alkohole i, i tak dalej, więc też rachunek nam rośnie i to tak od paru miesięcy w oczach rośnie ten rachunek, który będzie do zapłacenia za ten lunch.
Mhm.
I my, trzeba być wyjątkowo głupim, żeby... Znaczy nie trzeba mieć żadnych... Nie trzeba być prorokiem. Trzeba być wyjątkowo głupim, żeby nie wiedzieć, że za każdy lunch trzeba zapłacić. Oczywiście każdy może uważać, a może to zapłacą inni, a nie ja.
Mhm.
No przecież tu nam prezes, pani, pani kandydatka na premier i tak dalej. Przecież obiecują właściwie, że to, że to samo się zapłaci, albo że inni zapłacą, albo że to nie wiadomo skąd, albo że to jakiejś mitycznej ściągalności V A T-u będzie, nikt nie wie, co to jest, ale no to znaczy znikąd pieniądze, tak?
Mhm.
No Harry Potter w <laughs> ekonomii. Ale, ale oczywiście każdy normalny człowiek rozsądny, mający odrobinę oleju w głowie, powinien wiedzieć, że tak naprawdę trzeba będzie zapłacić.
Ale myśli pan, że te osoby, które...
Rachunek jest tak ogromny, że zapłacimy za to wszyscy, prędzej czy później. Oczywiście być może nie w tym samym stopniu.
Ale osoby, które dostają czy będą dostawały jakiekolwiek wsparcie od państwa, nie zdają sobie z tego sprawy albo nawet nie zastanawiają się, że tak naprawdę oni fizycznie mimo wszystko gdzieś na te swoje chociażby pięćset plus czy jakiekolwiek inne wsparcie płacą.
Znaczy jeszcze nie, jeszcze, rzeczywiście jeszcze nie płacą, nie mają świadomości, mają cały czas przekonanie, że zapłacą inni.
Czy mają tego świadomość? Chyba nie mają, mam wrażenie.
Zresztą to cały czas jest jeszcze a, takie przekonanie, my żyjemy cały czas w kraju, w którym ludzie się trochę odzwyczaili na przykład od inflacji.
Mhm.
I wydaje się, że no, no dobra, no jak rząd wypłaci pięćset złotych jednym, no to nawet jak, jeśli rzeczywiście jest jakiś rachunek do zapłacenia, no to pewnie zapłacą ci bogatsi, którzy zapłacą wyższe podatki. Ludzie na przykład zapomnieli o tym, że w pewnym momencie za takie już naprawdę duże wydatki płacą wszyscy w postaci inflacji. To już wtedy pięćset złotych, nie pięćset złotych.
Mhm.
Także jeśli ma mnie pani zamiar, do mnie zadzwoniono jeszcze wczoraj tam z pytaniami i tak dalej. Pytanie pierwsze, czy realne jest ile tysięcy złotych, dwa tysiące dodatkowe, czyli cztery tysiące złotych płacy minimalnej w ciągu najbliższych kilku lat.
Tak. Minimalnej.
Ja na to odpowiedziałem coś, na co zresztą chyba ja nie wiem, w ogóle ci większość wypowiadających się, albo nawet wszyscy, ja nie słyszałem nikogo, kto by trafił w ekonomiczny sens tego wszystkiego, co się dzieje. Bo moja odpowiedź na to była, no ja sobie wyobrażam, ja się będę cieszyć, jeśli się skończy na czterech tysiącach płacy minimalnej, dlatego że jesteśmy na prostej drodze do tego, co się nazywa tak zwaną stagflacją, czyli coraz wolniejszego wzrostu i coraz wyższej inflacji. Jak inflacja zacznie naprawdę być wysoka, a wysoka, no nie mówię, że sto procent, ale na przykład dziesięć procent, piętnaście procent, no to oczywiście zacznie się pogoń płac, już taka, taka beznadziejna, znaczy nie, nie, nie pogoń płac za wzrostem cen, bo ludzie lepiej zarabiają, tylko dlatego, że no będzie po prostu płace będą usiłowały dogonić rosnące ceny i wtedy i płaca przeciętna, i płaca minimalna <laughs> mogą bardzo łatwo cztery tysiące osiągnąć, a może i więcej, więc znaczy o minimalnej płacy.
Mhm. Mhm.
Także, także to niestety jest ryzyko, które jest coraz większe i to jest właśnie, jak zapytała mnie pani, czy zapłacimy za to rachunek, moja odpowiedź jest taka. Część z nas zapłaci rachunek w postaci wyższych podatków, no bo to jest oczywiste. Natomiast ci, którzy na przykład, no rzeczywiście są beneficjentami, w sensie dostaną pieniądze do ręki, a nikt im podatku nie podwyższa, może jeszcze obniży, no to zapłacą za to, widząc, jak inflacja pożera <laughs> efekty tego.
Ale nie da się ukryć, że najbardziej na tym poszkodowani będą przedsiębiorcy, których koszt takiej podwyżki, tam chyba była ta, ta, taka skala, że dwieście pięćdziesiąt złotych podwyżki kosztuje ich ponad trzysta złotych, tak? I jeszcze na pewno czują się niedoceniani i niezauważani, bo jednak Prawo i Sprawiedliwość Zresztą słowami Jarosława Kaczyńskiego przyznaje, że tak naprawdę grupa społeczna, w której pewnie ja jestem, pan, przedsiębiorcy, kompletnie nie jest w kręgu ich zainteresowań.
No, no nie jest. To nawet zabawne jest, jak, bo czasem to, to, to widać mechanizm tego, a proszę przypomnieć sobie, jak Frankowicze mieli na przykład składane obietnice przed wyborami.
Tak.
Trzeba było być, <laughs> powiedziałem tak, bardzo naiwnym, żeby w momencie, kiedy się właśnie nie jest zupełnie w grupie docelowej, nazwijmy to, no to tych beneficjentów, twardego elektoratu, no trzeba być bardzo naiwnym, żeby sądzić, że partia po prostu tak z uczciwości, no, powiedziała to, skreślić, każe skreślić te długi w sytuacji, kiedy, kiedy to jest też grupa, która nie znajduje się w grupie docelowej. Znaczy nie ma cienia wątpliwości, że w przypadku... Znaczy rozdzielmy w ogóle dwie rzeczy.
Mhm.
Pierwsza rzecz to jest polityka, yy, która jest, która jest pewną normalnością, że partie starają się dbać przede wszystkim o swój elektorat i składać obietnice swemu elektoratowi. Ja nie mam żadnych pretensji o to, że na przykład Prawo i Sprawiedliwość stwierdza bardzo wyraźnie, my przede wszystkim bronimy interesu tych, tych uboższych, gorzej wykształconych, starszych, tych, którzy nie mogą pracować, nie chcą pracować, bardzo mało zarabiają i my będziemy ich promować kosztem, kosztem no, opodatkowania tych, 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 tych innych. Z punktu widzenia politycznego można oczywiście to mówić.
Mhm.
Problem polega na tym, że tego typu polityka ma swoją cenę, to znaczy zazwyczaj jak się przesadzi, no do pewnego momentu można oczywiście, no tak jak PiS zrobił do tej pory, no udało się rzeczywiście zwiększyć ściągalność V A T u, no można było, tak naprawdę to zwiększona ściągalność V A T u sfinansowała to pierwsze pięćset plus, no dobra, to jest zmiana polityki, ja o to nie mam żadnych, żadnych do nikogo pretensji.
Wspierać. Tak, tak.
W momencie, kiedy się przekracza granicę, no to, no to w tym momencie oczywiście jest, jest, jest problem, że te obietnice się stają coraz mniej prawdziwe, przy czym od razu dwie, dwa zastrzeżenia.
Mhm.
Pierwsze, jeśli pani oczekuje, że powiem na przykład w tej chwili, że program Platformy czy Koalicji Obywatelskiej to jest coś lepszego znacznie, to moja odpowiedź jest, uważam, że jest niewiele lepszy od programu PiSu w tej chwili.
Mhm.
Znaczy zaczęła koalicja się ścigać tak naprawdę też na obietnice, chociaż troszeczkę bardziej...
No ale koalicja, no właśnie, bo oni chcą obniżać podatki, a płaca minimalna, podwyższanie płacy minimalnej, tak jak powiedzieliśmy, no nie pomoże przedsiębiorcom, a wręcz przeciwnie.
Nie, nie pomoże, wręcz przeciwnie. To znaczy w ogóle idziemy w stronę... Znaczy jest wiele rzeczy i mówię, to jest to, na co nie, chyba nie, ja chyba nie, nie słyszałem nikogo, kto by naprawdę od wczoraj, słuchając różnych komentarzy, ale nie słuchałem wszystkich, nie słuchałem nikogo, kto by naprawdę powiedział, na czym polega ekonomiczna istota tego, co się dzieje w tej chwili. Otóż No najpierw to, co PiS proponuje, bo tam koalicja, to powiem, to są drobne elementy, które powodują, że mimo wszystko tamten mniej mnie martwiłby tamten program niż, niż z ekonomicznego punktu widzenia czysto. Otóż niż, niż program PiSu, ale, ale, ale powiedziałem, też jest co najmniej delikatnie mówiąc rozczarowujący. Otóż główny problem polega na tym, że w gospodarce mamy zdolność do wytwarzania, czyli tak zwaną podaż, i mamy popyt. Podaż, zdolności podażowe gospodarki są przez program PiS no wyraźnie ograniczane przez w jeden sposób. PiS promuje konsumpcję kosztem inwestycji. To jest ten główny powód, żeby...
Mhm.
To na różne sposoby, nawet to jest paradoksalne, nawet ten budżet zrównoważony, który tak ładnie brzmi, to tak naprawdę jest sposób wymuszenia wzrostu konsumpcji. Znaczy samorządy będą musiały rezygnować z inwestycji po to, żeby... No wszystko jedno, to jest taki mechanizm, o którym może w tej chwili jeszcze będzie, będzie chciała pani wrócić, to możemy do tego wrócić. Ale generalnie rzecz biorąc, to jest promowanie konsumpcji kosztem inwestycji. I nic, i, i efektem jest to, że już w tej chwili mamy najniższą od ćwierć wieku stopę inwestycji. A wszystko wskazuje na to, że ona będzie spadać dalej, dlatego że po prostu nie będzie pieniędzy na finansowanie, bo te pieniądze idą na konsumpcję.
Mhm.
No, program mówi, wszystko to jest kierowanie pieniędzy na konsumpcję. Druga rzecz jeszcze dodatkowo, w tym programie są elementy, to jest sposób zrobienia tego, które powodują, że w dodatku podaż pracy również będzie się zmniejszać, dlatego że jeszcze się dodatkowo zachęca, nie dość, że inwestycji jest mało, to jeszcze się zachęca ludzi, żeby tak naprawdę yy, tak jest, że część przynajmniej, żeby w ogóle nie, nie zajmowała się pracą, bo, bo, bo można bez pracy też, też dostać.
No dokładnie. Po co, skoro dostaję pieniądze od państwa?
Czyli tempo wzrostu nam będzie spadać, ono będzie, ono już zaczęło spadać, zresztą w tej chwili z powodów koniunkturalnych, ale, ale generalnie, no, jeśli będziemy szli w tę stronę niskich inwestycji i spadającej podaży pracy, która tak czy owak będzie spadać, natomiast, natomiast program akurat PiSu jeszcze przyspieszy to, no to oczywiście mamy do czynienia z, i tu nie ma cudów, no, z, z wolniejszym tempem wzrostu gospodarczego na dłuższą, na dłuższą metę. I proszę mi wierzyć, to nie jest żadna polityczna deklaracja. Przecież każdy, kto ma odrobinę oleju w głowie, powinien zdawać sobie sprawę z tego, że jak mniej ludzi pracuje i, i mniej jest maszyn, i mniej nowoczesne, bo się mniej inwestuje, no to, to w oczywisty sposób produkcja będzie wolniej rosła i nie ma siły na to. Natomiast z drugiej strony mamy e, podkręcanie płac, dochodów, czyli popyt będzie rósł dość szybko, koszty produkcji również, bo to będzie prowadziło w stronę inflacji. Czyli mamy ruch w stronę tego, co ekonomiści, że ekonomiści szczególnie nie lubią, co się nazywa stagflacją, czy zjawiskami stagflacyjnymi, czyli coraz wolniejszy wzrost, coraz wyższa inflacja.
Mhm. Mhm.
Natomiast z punktu widzenia politycznego, no to może być oczywiście bardzo Sprawne posunięcie, bo ekonomia dawno zobaczyła, że ludzie nie, nie zauważają inflacji, dopiero widzą wtedy, jak ona już jest.
Tak, tylko... No właśnie, bo... No właśnie, bo, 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 bo teraz ludzie widzą i słyszą tylko to, co chcą usłyszeć, czyli zapowiedzi dokładnie i, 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 i gonią i tak dalej.
No pietruszce tam trochę słyszą, ale niewiele więcej.
Tylko y, jak uświadomić, że właśnie ta, to magiczne słowo, ta inflacja może spowodować, że będziemy zmierzać jako państwo, może już zmierzamy w bardzo złym kierunku z ekonomicznego punktu widzenia.
No, znaczy wyższy, wolniejszy wzrost i wyższa inflacja, czyli państwo bardziej niestabilne finanse i wolniejszy rozwój, ten realny, czyli płace właśnie nie nadążające za, za, z czasem za wzrostem płac. No to jest kierunek, którego ekonomiści nie lubią, natomiast e, no proszę mnie nie pytać, jak ludziom uświadamiać to. No ja mogę tylko powiedzieć, jakie są efekty tego typu działalności. Jest wiele krajów, które już przeszły przez bardzo podobną e, ścieżkę i też miały właśnie takie promowanie popytu z jednej strony, a ograniczanie zdolności do wzrostu z drugiej. Za to zapłaciły cenę w perspektywie dziesięciu lat. Ekonomia bardzo dawno stwierdziła, że ludzi nie daje się przekonać. To znaczy z inflacją jest tak, że najpierw, i to jest tak zwana nowa ekonomia klasyczna, jeszcze mniej więcej czterdzieści lat temu ten mechanizm odkryła i opisała, że to jest najpierw tak, że jak człowiek dostaje podwyżkę płacy, to najpierw wydaje mu się, że to tylko jemu jest lepiej, a dookoła nie, i wtedy jest bardzo zadowolony.
Mhm. Mhm.
I dzieje się tak, tak długo, aż nie dostrzeże, ale już naprawdę boleśnie nie dostrzeże tego, że inflacja przyspieszyła. To dopiero po jakimś czasie następuje i, i no, coś takiego nastąpiło właśnie w latach siedemdziesiątych. W tej chwili mamy troszeczkę z tego powtórkę w Polsce. Mamy dodatkowo Narodowy Bank Polski, który no, po to, żeby nie musieć podwyższać stóp procentowych, czego rządy bardzo nie lubią, bo to oznacza wyższe koszty obsługi zadłużenia i tak dalej, twardo twierdzi, że on nie uważa, żeby jakakolwiek inflacja w Polsce zagrażała. A inflacja tymczasem już w tej chwili, ona sięga, jak pani pamięta, ile? Pamięta pani?
Nie, nie pamiętam.
Mniej więcej trzy procent, ale to jest nieprawda.
trzy procent.
Dlatego, że, i to nie dlatego, że G U S oszukuje, tylko dlatego, że pamiętaj, że mamy zamrożone, nie, no mamy zamrożone wzrost cen energii przecież.
Realnie jest dużo wyższe. Mhm.
Notabene w przyszłorocznym budżecie nie znalazłem słowa na temat tego ze strony rządu, że będą, że będzie utrzymane to zamrożenie. Gdyby ceny energii wzrosły tak, jak miały wzrosnąć i tak jak, znaczy wzrosną, bo to jest tylko sprawa, czy się uda o rok odsunąć to, czy dwa, a potem skokowo wzrosną, to inflacja w tej chwili już wynosiła prawie cztery i pół procent. Jeśli rząd nie zdecyduje się na kontynuację przez kolejny rok, notabene to jest też przejadanie pieniędzy, które właściwie są na, na modernizację polskiej energetyki i tak dalej, a nie na, a nie na to. Ale jeśli rząd się zdecyduje, no to być może jeszcze o rok się uda przesunąć, ale jeśli nie, no to w tym, to już w styczniu teraz ceny energii wzrosną, tylko za dwa lata, tak? To znaczy i za to, co miało być w zeszłym roku, i to, co ma być w przyszłym, czyli pewnie około pięćdziesiąt, około pięćdziesiąt procent. Inflacja nam skokowo wzrośnie. No ale to można znowu o rok odsunąć. Tego nie da się odsunąć w nieskończoność. To jeśli pani pamięta w latach, znaczy pani nie pamięta oczywiście, ale może z książek, w latach siedemdziesiątych, w czasach komunizmu, w latach osiemdziesiątych to właśnie to była polityka komunistyczna. Zamrażało się ceny i się liczyło, żeby ludzie nie byli niezadowoleni z powodu podwyżek.
Mhm.
No i w którymś momencie, jak już nie dało się dalej zamrażać, no to inflację mieliśmy w wysokości kilkuset procent w końcu lat osiemdziesiątych.
No ale teraz te, przecież obserwujemy wzrost tych cen, tak? Już od dobrych kilku miesięcy mówimy, że, że, że to są rekordowe skoki.
Ale to jest i tak cały czas mniej niż... No tak, znaczy przyspiesza gwałtownie, tak, tak.
Biorąc pod uwagę, nie wiem, ostatnie dziesięć czy, czy ileś lat, tak.
Znaczy od lat nie było już tak, od dziesięciu lat nie było tak wysokiej inflacji, ona jest cały czas na ścieżce wzrostowej. Największy problem, jaki mamy i będziemy mieli, to jest z cenami usług. Dlatego, że w przypadku przemysłu podniesienie płac, no to jest dla, mimo wszystko w przemyśle zawsze można kupić bardziej wydajne maszyny. My cały czas nie jesteśmy tym najbardziej wydajnym krajem, w sensie można zainwestować, póki co tego przedsiębiorcy nie robią, czy robią w niewielkim stopniu, ale już na przykład Volkswagen poinformował, że tak naprawdę w tej chwili zwolni, będzie zwalniać, znaczy zwiększy produkcję, zwalniając ludzi i podwyższając ich wydajność pracy przez nowe, przez nowe maszyny.
Ludzi. Mhm.
Natomiast problem polega na tym, czyli tam można utrzymać konkurencyjność. Natomiast w przypadku usług, większości usług, gdzie notabene jest najwięcej pracujących za płacę minimalną albo za płace, które są bliskie minimalnej, w większości przypadków nie ma możliwości tak naprawdę zastąpienia człowieka maszyną, przynajmniej póki co, czy, czy w tani sposób.
Mhm.
I to powoduje, że wzrost cen usług, na przykład w budownictwie i tak dalej, to, to po prostu wraz ze wzrostem cen płacy minimalnej no, no, no nie ma wyjścia, on musi nastąpić. Tam jest po prostu, już są informacje, ale, ale proszę zwrócić uwagę, że cały czas jesteśmy przed tym skokowym wzrostem płac, który chce wymusić na gospodarce program, program PiSu.
Już są takie informacje, że ceny wzrosły bardzo mieszkań, tak.
Także, yy, także tutaj jesteśmy, no mówię, jesteśmy w moim przekonaniu skazani na to, że wzrost będzie coraz słabszy, a inflacja będzie coraz wyższa, no co prędzej czy później oczywiście ludziom przestanie się podobać, no ale w tej chwili póki co się, się, się podoba. Jak powiedziałem, ludzie w pierwszej kolejności widzą, że dostają pieniądze do ręki, tak jest, a dopiero potem zaczynają kojarzyć, że może jest jakiś związek.
Własną kieszeń widzą, tak jest. Czyli to, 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 to nie będzie miało teraz wpływu zapewne na wynik wyborów, a wręcz przeciwnie.
Nie, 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 nie. Zresztą jeśli mowa o programie koalicji, to też muszę powiedzieć, że to jest tak. On jest tak marginalnie lepszy, dlatego że on tak samo w sensie finansowym, no ja rozumiem, że koalicja jest może zmuszona do tego, to znaczy ma tych doradców mówiących, no jak nie zaproponujemy tyle samo, co PiS, to, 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 to przegramy.
Wydaje się, że a, wszystko jedno. <laughs> Ale, ale program jest tylko o tyle lepszy, że przynajmniej w programie Platformy nie ma tych elementów ograniczających jeszcze bardziej tempo wzrostu, czyli na przykład mówią, jak będziemy dawać pieniądze ludziom do płacy minimalnej, to jako premię jakąś za dopłatę do płacy, a nie na przykład pieniądze zachęcające do tego, żeby w ogóle przestać pracować, czyli z tej jednej strony jest troszeczkę lepsza.
Dokładnie.
Natomiast w sensie finansowym, no to w tej chwili no, wpadliśmy w tę pułapkę, gdzie politycy, ja już o tym mówiłem, są przekonani, że inaczej wygrać wybory niż kupując głosy nie da się.
No, ja mam takie... A ja mam takie poczucie, że P S L strasznie popłynęło w tych swoich obietnicach, bo yy, yy, zawieszenie gdzieś tam opłaty zusu, yy, pięćdziesiąt tysięcy złotych do mieszkania, to już są też kolosalne sumy, jak się tak nad tym zastanowić, ale znaczy wiadomo, no.
Hmm. No tak, ale wie pani, no P S L tak samo jak wszyscy inni, no. No, no w tej chwili jest licytowanie się tylko akurat w przypadku P S L-u, który wiadomo, że na pewno nie będzie tym głównym, niezależnie od wyniku wyborów, no może co najwyżej być w koalicji, bądź koalicjantem opozycyjnej partii, bądź rządzącej.
Tak, znaczy może być koalicjantem, tak jest.
No, no w pewnym sensie troszeczkę można patrzeć na to bardziej przez palce. P S L był zawsze partią zresztą, no powiedzmy, nie lubiącą przesadnie twardego budżetu i tak dalej, i tak dalej, więc nie mam, nie mam pretensji ani do P S L-u, ani do Lewicy, która też ma prawo w takiej sytuacji mówić co chce. Natomiast dwie partie, które powiedziałbym, na których tak czy owak spoczywa odpowiedzialność za przyszłość tego kraju, niezależnie od tego, która z nich wygra, no przepraszam, w ten sposób to może określę, no one zaczęły rzeczywiście tę grę, licytację, która musi nas prowadzić w stronę wolniejszego wzrostu i rosnącej inflacji, czyli rosnącego niezadowolenia.
Mhm.
No za bal w tej chwili rzeczywiście zapłacimy i to kacem.
Nie brzmi to zbyt dobrze. Jakie w, w takim razie mm, z pana perspektywy kroki powinna podjąć partia zwycięska, niezależnie od tego, kto to będzie, żeby zahamować to, tą inflację, to wszystko, o czym mówimy?
Wie pani, jest pewien problem, którego ja, który ja już kiedyś tam mówiłem, że w tej chwili partie najwyraźniej właściwie straciły, znaczy, jakby to powiedzieć, no, straciły rozum w ogóle. Zdro- tak.
Zdroworozsądkowość.
To znaczy, yy, na przykład, no PiS rządzący, no już mówię, ale to oczywiście jest absolutnie odbicie tego w tym, co robi w tej chwili koalicja. Sam sobie generuje straszliwe problemy za pewnie dwa lata, no bo w przyszłym roku to jeszcze ratuje troszkę tam troszkę jednorazowych dochodów i tak dalej, i tak dalej. Może jeszcze nie będzie tak widać. Zresztą myślę, że inflacja w przyszłym roku będzie bardzo wyraźna. Natomiast no bardzo wyraźnie partie po prostu przestały się interesować czymkolwiek, co wykracza poza poza horyzont najbliższych wyborów. Czyli krótko mówiąc, już nawet nikt nie myśli perspektywą, czy w polityce myśli perspektywą czterech lat. W tej chwili wszyscy myślą jedynie, znaczy zarówno PiS jak Platforma, perspektywą najbliższych ilu, dziesięciu tygodni, czy... Nie, skąd?
Gdzie? Miesiąca.
Czterech tygodni, tak jest.
Miesiąca.
Nawet nie cztery lata, tylko cztery tygodnie. A tak. potem niech się wali, to już będziemy mieli kłopoty, wszystko jedno. Byleby te cztery tygodnie przetrwać, no czy pięć tygodni może.
Dziewiąty dzisiaj, trzynastego.
Eee...
No niecałe pięć, tak jest.
No, także. No.
Bardzo dziękuję, panie profesorze, za to spotkanie.
Dziękuję bardzo. No, panią w lepszy humor wprowadziłem teraz.
Tak, tak, bo doskonały.
No. Znaczy trzeba też doceniać, zawsze mówię, doceniać stronę humorystyczną tego wszystkiego, co się dzieje.
<laughs> Cały czas czuję się <laughs> dojną krową. Nie no, chwilami patrząc i słuchając tego, co się dzieje, mam wrażenie, że nic innego nam nie pozostało, ale z drugiej strony, jak się właśnie zaczyna to wszystko analizować, to...
Tak jest.
No to teraz będzie o książkach, trochę pozytywniej.
No, troszkę pozytywniej.
Dzięki serdeczne za to spotkanie.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Profesor Orłowski był razem z nami.